Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie i zapraszam na zdrapmas 22. Kochani, 2 dni pozostały do Wigilii, tuż, tuż. Dzisiaj mam miksik zdrapek. Tak, miksik zdrapek, ekstra linie, 3 szczęśliwe linie, Crystal Cash i wzięłam sobie lotek. Słonik za złotóweczkę, kwota całego drapingu to 30 zł. Myślę, że zaczniemy sobie od lotka za złotówkę, a czemu nie, z numerkiem 67. Tutaj musimy znaleźć słonika jednego, drugiego, trzeciego albo czwartego, bo jak mamy jeden to złotówkę, 2, 2 złote, 3, 3 złote i tak dalej. Okej. Czy tam mamy, no dobrze powiedziałam. Dobra, szukamy słonika, mamy gwiazdę i winogrona. O, mamy słonika, bardzo fajnie, już nie będzie na pusto i kwiatka. A słonika mamy za złotówkę zapewne. No i co? No tak, oczywiście, że za złotówkę, ale jest, także bardzo się cieszę. Moi drodzy, nie mogę tego zgarnąć. Dobra, czyli tu jest za złotówkę. Weźmiemy sobie Crystal Cash z numerkiem 19. Tutaj musimy znaleźć taką samą liczbę lub, nie wiem, plik chyba, nie wiem, jest tu napisane to? No nie, nie ma. Taki zwijek. Ok, lub dolarka. Dolarek mamy dwukrotność przypisaną do niej wygraną. Dobrze, więc szukamy. Tą się bardzo ciężko drapie zdrapkę. Ach, przez to srebrne i kolorowe. Jakbym miała kilka takich drapać, to by mi palce bolały od jej drapania. Chociaż ostatnio miałam szczęście w niej, więc nie zapeszając, albo już zapeszałam. Dobra, 35, 38, 37, 8 i 32. Och, prawie same 30. No to super. Dobra, a mamy 4. Nie ma. 25 nie ma. 33 oboczek. A mnie coś zaswędziało. 16 nie ma. Dwudziestek nie mamy w ogóle. I 1 nie ma. 37. O, super. Jest wygrana, widzicie? No to bardzo się cieszę, bo to już druga wygrana. 19 nie ma. 28 nie ma, bo mamy 38. 34 oboczek.
36 pomiędzy. 13 moja ukochana nie ma. 23 nie ma, chyba że lustro by było 32. Może ta 13 to jakieś szczęście dzisiaj dla mnie. Znaczy na pewno, bo coś już wygrałam, ale może duże szczęście. 9 oboczek. 39 oboczek. I ostatnia partyjka do zdrapania to 26, 2, 7 to oboczek. 14 nie ma i ostatnia 22 nie ma. Ale mamy tutaj 37, kochani. Także zdrapujemy. I dyszeczka. No i zwrocik jest. Bardzo fajnie. Troszkę to ogarnę. To już druga wygrana. A jeszcze tyle zdrapek przed nami. Teraz ekstra linie razy 3. Boże, nie ekstra. Szczęśliwe linie, kochani, szczęśliwe. 86. Każdy wie, co tutaj zdrapujemy, jak i w ogóle. Ok, więc lecimy szybciutko. Podkowa, sakwa. Podkowa, sakwa. Tutaj mamy dwie podkowy i była jedna sakwa. Myślałam, że ominęłam, ale nie. Co tutaj mamy? Gwiazdka i winogron. Mamy gwiazdkę. Tutaj nie ma. Nie ma. Tu jest gwiazdka, ale nie było winogronu. Czy coś ominęłam? Nie, nie ominęłam. Tutaj mamy trefl i słoń. Trefl i słoń. Tutaj mamy słonika. Tutaj nie ma. I tutaj też nie ma trefla. Pomara i gruszka. Pomara i gruszka. Tutaj nie ma. Tu jest pomara, ale gruszki to ja nie widzę. Diament i garnek. Mamy diament, garnek. Tutaj nie ma. Tu jest złoto. Nie ma. I nie ma. Serce i pik. Serce i pik. Nie ma. Nie ma żadnego. Kwiat i ananas. Mamy ananas. Tutaj. Kwiat. Tutaj mamy kwiat i tutaj również.
Arbuz i kości. Nie ma. To jest arbuz. I arbuz. Ok. Cytrynka i truskawka. Cytrynka tu jest. Truskawka. Tutaj nie ma. I cytrynka. Cztery symbole do końca. To dzwon i słońce. Dzwon. Dzwon i słońce. Dzwon, tu są dwa słoneczka. Cytrynkę ominęłam. Dzwon i tyle. Księżyc i banan. Księżyc, banan. Banan i tyle i pusto. Zgadza się. Czyli tu jest pustaczek. Druga szczęśliwa linia z numerkiem 83. Dobrze. Was tutaj ustawię, żebyście widzieli. I zaczynamy. Arbuz i diament. Arbuz i diament. Nie ma żadnego? Kurczę, ale żeśmy zaczęli, no. Jaki to był rozpęd. Garnek, pik. Pik. Tutaj nie ma. Garnek i pik. Tutaj i pik. Ok. Banan i truskawka. Nie ma. Tu jest banan. I tyle. Ja tu nie widzę nawet truskawki. Kurczę. Winogrona i śliwka. To jest śliwka. Winogrona. Nie ma. To jest winogrona. Śliwki nie widzę. Będzie wiśnie i biedra. Wiśnie i biedra. No co jest? Nie ma? Wiśnie i biedra. Jeszcze raz sprawdzam. No nie ma. Jak nie ma, to nie ma. Serducho i złoto.
Tutaj jest złoto, ale serca nie ma. Korona i tęcza. Tęcza i korona. Tęcza i tutaj. To jest korona. No i tyle. Dzwon i gwiazda. Dzwon i gwiazda. Tu jest gwiazda. Dzwon. To nie, to diament. Czyli nie ma. Ok. Pomara i słoń. Pomara, słoń. I tu jest pomara. Kwiatek i krab. Kwiatek i krab. Tu jest krab, kwiatek. Tutaj. No, ale to coś... A, diament zgubiłam. I kraba zgubiłam. Dobra. Jabłko i sakwa. Sakwa, sakwa. Jabłuszko, sakwa i tyle. I pusto. Tak, oczywiście, że pusto. I trzecia, ostatnia ze szczęśliwych linii z numerkiem 85. Także zobaczmy, co ta nam da albo nie da. Księżyc i pomara. No, całkiem sporo było. Ale nie zapeszajmy. Tutaj mamy wiśnie i kwiat. Wiśnie i kwiat. Tutaj nie ma. I tu są wiśnie. Jabłko i diament. Nie ma. A wiśnie były. Nie ma ani jednego, ani drugiego. Śliwka i korona. Śliwka i korona. Ok. Gwiazda i tęcza.
Dalej cytryna i arbuz. Tutaj mamy arbuz. Nie ma. Tu mamy cytrynę. Dzwon i winogron. Mamy winogron. Dzwon. Winogron. Ok. Ponad połowa za nami. Banan, gruszka. Nie ma. Tutaj mamy banana, ale gruszki to ja nie widziałam. Jeszcze popatrzę, ale nie ma. Podkowa i biedra. Podkowa i biedra. To jest biedra, ale podkowy nie ma. Cztery symbole. To jest ananas i złoto. Tutaj nie ma, tu jest złoto. I dwa ostatnie to garnek i truskawka. Czyli nie ma, będzie pusto. Zgadza się. Powiem Wam, że te szczęśliwe linie, chociaż ja lubię wszystkie linie, najbardziej to lubię mega linię i później ekstra linię. I lubię jeszcze linię za piąteczkę. Super linie, których ostatnio nie mogę dorwać. Szczęśliwe linie nie są dla mnie szczęśliwe, zawsze są pustakami. Chyba przestanę je po prostu brać. Dobrze, nie przedłużajmy, bo będzie długi ten film. Ekstra linie z numerkiem 25. Dobrze, zaczynamy. I już mamy dzwon i balony. Tutaj i tu. Dzwon i balony. Tu mamy dwa dzwony. Balony. Dzwon, balony. Tutaj mamy balony. I na końcu nie ma nic. Dobrze, pierwsze koty za płoty. Ok, lody, rolki. Lody, rolki nie ma. Nie ma. Tutaj są lody. Tutaj lody.
Tutaj i tutaj. Ale rolek to ja nie widziałam. Chyba że coś ominęłam. Jak ominęłam, to później znajdę. Piłka i okulary. Mamy piłkę. Piłka i okulary. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj są dwie piłki. W ostatnim nie ma. Okularów też nie było. Nie było. Mamy rower i ptak. Rower i ptak. Tutaj nie ma. Tu nie ma. Tu są dwa rowery. Ptaka nie ma. Tutaj nie ma. I na końcu też nie ma. Dobrze. Kolejne symbole to biedra i diament. Biedra i diament. Nie ma. Tu jest diament. Tutaj. I tutaj mamy biedrę. Ok. Mamy gwiazda i cytryna. Nie ma. Tutaj mamy gwiazdkę. Cytryna. Nie ma. Tu jest gwiazda. Nie ma. Gwiazda. Ok. Sakwa i korona. Tutaj mamy, o, będziemy mieć wygraną, bardzo się cieszę. Tak, sakwa i korona. Mamy sakwę. Nie ma. Korona i korona. Nie ma. Gwiazdę ominęłam. I tutaj mamy jedną koronę i drugą koronę. Dobrze. Jesteśmy w połowie. A już mamy jakąś wygraną, także super. Kwiat i parasol. Szukamy kwiat i parasol. Tutaj mamy kwiata. Tutaj nie ma.
Nie ma. O, no i chyba tyle. Chyba coś to tyle. Popcorn, moneta. Nie ma. Nie ma. Tu jest popcorn. Tutaj nie ma. I w ostatnim również nie ma. Ale mamy jeszcze symbole do drapania. Wiatrak i łódź. Wiatrak i łódź. Tu nie ma. Tu jest wiatrak. Ok. Tutaj. Łódź. Tu jest łódź. I tutaj mamy jeden wiatrak, drugi wiatrak i łódź też się znalazła. Dobrze, 6 symboli do końca. To są kości i podkowa. Kości i podkowa. O, mamy jedne kości, drugie kości. Tutaj nie ma. Podkowa. Dalej nic. Kości, kości, podkowa. Tutaj. Ok. Podkowa i kości. Tutaj najwięcej nie ma. 4 symbole do końca. Czapka i klapki. Mamy tutaj czapkę. Tutaj nie ma. Tutaj i tutaj. Tutaj mamy klapki, ale to nic nie dało i tu nic nie ma. Przydałby się jakiś krabik. Mamy leżak i motyl. Leżak i motyl. No mamy tutaj. O, będzie druga wygrana, także bardzo się cieszę. Leżak i motyl. Myślałam, że zostaniemy przy jednej, a tutaj jednak nie. No i więcej nie ma, ale są dwie wygrane, bo słońca nie było. Księżyca również nie było. Serducho nie było. Krabatu w ogóle nie było. No i tyle, ale są dwie wygrane, także bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, bo tutaj już dwie wygrane były. A tutaj mamy dyszeczkę i drugą też dyszeczkę, czyli dwie dyszki.
Chyba DD to na dwie dyszki, tak mi się wydaje. Bo patrzyłam, ale innych symboli tutaj po prostu nie ma. Żadna linia kolejna się nie utworzyła. Jeszcze tutaj sprawdzam. No ale nie widzę. Czyli kochani, na wkład 30 zł wygraliśmy 20. Tutaj dyszka to jest 30. 1, bo jeden słonik. Także bardzo się cieszę, bo w sumie ze wszystkich to przegrały tylko te trzy linie szczęśliwe po trójeczce. Także jestem na plusie złotówkę, ale to namnożenie zawsze jest. Wam, kochani, bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną na moim kanale, wspieracie mnie, lajkujecie, komentujecie i subskrybujecie. I do zobaczenia i usłyszenia jutro. I love you so much. Trzymajcie się, buziaki, pa.